Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Cieszę się, że tak licznie Państwo przybyli tutaj na sam początek naszej imprezy. Jak mówił Dariusz, trzynasty raz spotykamy się u pana Sławomira.
Ja króciutko witam, jak zwykle, i dziękuję za tak liczne przybycie. Jesteśmy zaszczyceni. I tutaj właśnie wspomniał kolega prezes o zeszłym roku. W zeszłym roku przesialiśmy chyba dwie trzecie pszenicy i jedną trzecią rzepaku. I sprawdziło się przysłowie, co ci nie zabije, to ci wzmocni. Jest okej, nie? Tutaj naprawdę warto porozmawiać z ludźmi z Procamu. No, co roku wiedzą więcej, dokształcają się, rozwijają, wprowadzają nowości. Zresztą widać to na polach, ja im ufam bezwzględnie.
Drodzy Państwo, odwiedziło nas do tej pory już kilkaset osób. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści i na tych centralnych dni pola spodziewamy się, jak zwykle, frekwencji powyżej tysiąca osób. Pogoda dopisała i mam nadzieję, że nasi klienci zobaczą zarówno kolekcję rzepaku, jak i kolekcję pszenic ozimych, które mamy tutaj do zaprezentowania.
Na obszarze kilku hektarów mamy zblokowane kilkanaście odmian rzepaków posianych w odpowiednich blokach i kilkanaście odmian pszenicy. Technologia uprawa jest, jest tożsama dla, zarówno dla pszenic w jednym bloku, jak i dla rzepaków w drugim bloku. Uprawa w gospodarstwie jest bezorkowa od wielu, wielu lat. Na, w kompleksie stosujemy nawozy specjalistyczne firmy Biogen, F C A. Prezentujemy tutaj Państwu odmiany, które zarówno te, którym się przyglądamy pod kodami, jak również te, które w najbliższym czasie wypełnią nasze portfolio.
W tym roku na poletkach prezentujemy wśród dziesięciu odmian trzy nowości. Jedną z nich jest odmiana Findus. Yy, odmiana w tym roku po raz pierwszy zostanie oferowana na rynku. Jest to odmiana z grupy A-klasowych z bardzo wysoką zimotrwałością, porównywalną z najlepszymi odmianami dostępnymi yy, obecnie na, yy, na naszym rynku. Charakteryzuje się przede wszystkim średnio wczesnym rozwojem zarówno na wiosnę, a więc tutaj myślę o krzewienia, jak też kłoszenia, ale też należy zwrócić uwagę szczególną na wysoką zdrowotność tej odmiany, szczególnie jeśli chodzi o mączniaka, jak też szeroko spotykaną w dzisiejszym okresie rdzę żółtą. Z pozostałych nowości, jakie mamy na poletkach, to jest odmiana Gustaw, jest to odmiana B na A-klasowa, odmiana, która charakteryzuje się bardzo niskim wzrostem i przez to też niską, niskim wyleganiem. Odmiana, która jest bardzo bezpieczna, jeśli chodzi o termin siewu, a więc na pewno tutaj opóźnione siewy bardzo mocno toleruje. I trzecią nowością w tym roku oferowaną czy pokazywaną na poletkach jest odmiana Pankrac, nieco późniejsza w rozwoju, a więc odmiana z grupy średnio późnej, z bardzo dobrą odpornością głównie na choroby takie jak mączniak, rdza brunatna, ale też D T R K.
Stoimy, proszę Państwa, na polu rzepaku doświadczalnego, gdzie jest kilkanaście odmian, ale ja stanąłem specjalnie przy odmianie Exodus, którą uważam za naprawdę odmianę, która powinna zagościć na naszych polach w większym areale w tym roku. Dlaczego jestem przekonany do tego? Dlatego, że w zeszłym roku przezimowała na bardzo dobrym poziomie, na poziomie Abakusa z firmy Rapul, który od lat zimuje doskonale, czy też Aleksandra z firmy Limagrain, ale też ma bardzo wysoki potencjał plonowania. W tym roku moi klienci, których ja obsługuję osobiście, mają na około tysiąc do tysiąca dwustu hektarów zasianą tę odmianę w produkcji. Wygląda doskonale i dlatego ją polecam i sądzę, że to może być ciekawa odmiana hitowa na kilka lat najbliższych, jeżeli chodzi o propozycję firmy PROCAM dla klientów strategicznych. Dziękuję.
PROCAM. Współpracujemy z polskimi producentami rolnymi jako ich strategiczny partner, aby zwiększyć ich konkurencyjność na rynkach światowych w produkcji najlepszej jakościowo żywności. PROCAM. Agronomia sukcesu.